Wczesne przedpołudnie. W więziennym bloku F rozpoczyna się widzenie osadzonych z ich bliskimi. Porządku w sali pilnuje oddziałowa Zuzanna Cichocka.
Żyleta, Mańka, ma tu być dzisiaj spokój.
Bo?
Bo ja tak mówię.
Ale się przestraszyłam.
Chcesz zamiast na widzeniu spędzić najbliższą godzinę w łaźni?
Siostra.
Powiedz mi to w twarz, szmato! Spokój! Odsuń się! Spokój!
Zostaw ją!
Co jest? Ktoś jeszcze chce w ryj?
Żyleta pod ścianę, już! Pod ścianę! Chodź tutaj, pod ścianę mówię! Ścianę! Pod ścianę! Spokój! Spokój!
Co jest? Okej, zabierz je.
Wychodzimy. Wychodzimy!
Osadzona Magdalena Orzeł, pseudonim Żyleta, w więzieniu od 5 lat. Skazana za zabójstwo i rozboje.
A na ciebie czeka izolatka.
Dla takiego widoku warto było. Zobaczymy.
15 minut później. Więzienne ambulatorium.
Okej, na szczęście nie jest złamany. Krwawienie też ustało, więc myślę, że skończy się na lekkiej opuchliźnie. No ale na wszelki wypadek żadnej randki na wieczór nie planuj.
Daj spokój, randki to nie jest moja bajka.
Poważnie? Mi ostatnio znajoma poleciła fajną apkę, możesz sobie zainstalować.
Co, miałabym się pokazywać jak małpa w cyrku i żeby każdy świr w internecie mnie oglądał? Nie, dziękuję.
Okej, to rzeczywiście nie jest twoja bajka.
A, mówiłam. Wiesz co? Coś mi w tym wszystkim tutaj nie gra.
No ale że co, że stara wyjadaczka dojechała młodsze osadzone? Już nawet ja się nauczyłam, że to standard.
Ale że dwie płotki wystartowały same do Żylety, to jest podejrzane.
No tak.
I że Mańka nie wystartowała jej na pomoc.
Bo Mańka i Żyleta to najlepsze kumpele, prawda?
Od zawsze. I moim zdaniem na zawsze.
No to co się tam tak naprawdę wydarzyło?
Jeszcze tego nie wiem, ale na bank Żyleta i Mańka coś kombinują. Już przy wejściu do sali widzeń coś tak czułam. Dzięki.
Cześć.